Witajcie, kochani. Świat zwierząt. I mamy 6 stycznia 2026. Wtorek. I zwierzątko. Ryś. Ochronnie. Życie to tajemnica. Czego jeszcze, kochani, o sobie nie wiecie? Jaką skrywacie w sobie tajemnicę do odkrycia siebie? Ryś ochronnie 48. Czytanka. Tajemniczy ryś przemyka ukradkiem leśnymi ścieżkami. Mówi, że to nie czas na ujawnienie innym twoich najgłębszych pragnień. To raczej czas, by zachować milczenie i być dobrym dla samego siebie. Ponieważ w twojej świadomości właśnie zaczyna się formować prawda. Czy to jest ta tajemnica o tobie? To prawda? Musisz chronić siebie. Zatem bądź wymagający, bądź wymagająca, wybredny, wybredna, a nawet skryty, nawet skryta, ujawniając jedynie to, co konieczne. <clears throat> Kochani, wtorek taki ciekawy, nie? Niektórzy ludzie wiedzą, jak narzucić ci swoje przekonania. Zatem uważaj, kim się obecnie otaczasz. Bądź czujny, bądź czujna i sprawdzaj zarówno swoje motywy, jak i motywacje innych. Motywacje, intencje. Zachowaj swoje tajemnice dla siebie, zamiast zdradzać je tym, którzy mogliby je źle zrozumieć. Źle zrozumieć twoje intencje lub <clears throat> nie udzielić ci wsparcia. Nieraz to, co nosimy w sobie i otwieramy się z tym do drugiego człowieka, chcąc właśnie tego wsparcia, tego zrozumienia, możemy go stamtąd nie dostać, dlatego, bo może być taka sytuacja, że ta osoba nie jest gotowa na uniesienie tego. I to jest też całkiem w porządku, to jest okej, bo każdy z nas jest w innym miejscu tej drogi. Ważne, by to uwzględnić i nie zinterpretować tego przeciwko sobie. Ważne, by dobrze to rozumieć. Wyślij swój logiczny umysł na urlop, a sama spróbuj odczytać energię otoczenia. Duch Rysia chce, byś była skryta, byś był skryty, mądry, mądra, powściągliwy, powściągliwa. Stań się tajemnicą, której czas na ujawnienie jeszcze nie nadszedł. Może nie dla świata. Pobądź z tą tajemnicą w sobie, zacznij widzieć swoją własną wewnętrzną prawdę. Pokochaj siebie. Ja wiem, że to takie zdanie, może w wielu miejscach już użyte, <clears throat> może straciło blask i kolor, wyblakł tego zdania, ale to jest bardzo istotne, żeby mieć kontakt w środku ze sobą, być w dobrym otoczeniu, a jednocześnie nie wyciągać ręki tam, gdzie może nie być podjęte to wsparcie w waszą stronę i właśnie nie ze względu na złe intencje, a pozycję innego miejsca. Można być obok i można być szczęśliwym, a póki co ze sobą w środku. Wszystkiego dobrego, kochani, dbajcie o siebie. Miau. Ryś z wami. Bye, bye.